Dziś zapraszam na film, na którym znów będę, jak to się mówi, zaskakiwał was. Pokażę wam nowy nóż. Normalnie nóż to do, tak wygląda z płytką w ten sposób. A ja go odwrócę o dziewięćdziesiąt stopni. Mam, zobaczcie, sporo takich płytek. Tutaj y, widać przez światło, widzicie? No i co z tymi płytkami zrobić? Wyrzucić? Szkoda. I wymyśliłem sobie, że będę zamocuję tak płytkę. No i już tutaj mam przygotowany dla was na film taki nóż. Zaraz zobaczycie, jak taki nóż fajnie toczy, a później go zaraz pokażę. Ten materiał to jest taki jakiś trochę trudniejszy do obróbki. Nie wiem, co to jest za stal. No po prostu miałem i zaraz zobaczycie, jak będziemy toczyć na tym. A później będziemy toczyć na tym i na tym już idzie bardzo ładnie, bo to jest stal automatowa. Zaczynamy, nic nie mówię, a na końcu zdejmę i pokażę ten nóż. On jest tylko zamocowany w tej chwili tak y, prowizorycznie, ale później jak będzie robiony, to już będzie robiony, że będzie tak jak po potrzeba. Dobra, pierwszy zawodnik przesłuchany. Ten materiał to nie jest taki za bardzo dobry do obróbki, ale przetoczyliśmy. Teraz spróbujemy sobie na tym materiale. Zaraz zobaczycie. O, jeszcze raz. Wyłączam, wyłączam maszynę tylko na potrzeby filmu. Włączam i nic nie mówię. Patrzcie.
Dobra, teraz powiecie, że przygotowałem specjalnie płytkę. A teraz tak, wykręcam, wykręcamy tą płytkę. Wykręcimy ją. Oczywiście już teraz płytek nie wyrzucamy, takich i nigdy Widi nie wyrzucałem, zawsze zbierałem. Gdzie ja to mam? Gdzie one są? Gdzie one się schowały? Tu są. Weźmiemy sobie taką losowo. O, zaraz zobaczymy. Taką fioletową szukam, ale to nie mam tutaj. Nie mam. Tych fioletowych mam mało. No dobra, to załóżmy weźmiemy tą. Tu kładę. Te boki oczywiście są zużyte. One nie są jeszcze tak zużyte, żeby... O, coś widia poleciała. Nie są zużyte, żeby już były tragiczne. Jak to się mówi? Dobra, później posprzątamy dokładnie. Dobra, to mamy tą płytkę, bierzemy, przykręcamy ją i zobaczymy, jak będzie taką losowo wybraną płytką z pudełka. Dobrze. O dobra. Jeszcze raz włączę, później damy troszkę większe obroty, zobaczymy.
O. I jak sobie taki nóż zrobię, to będę mógł po prostu wykorzystać dużo swoich płytek tych, co mi pozostały. Ta też zresztą była z tego pudełeczka, także ona tu wraca. A ten nóż prawdopodobnie chyba zostanie, bo czasami do fazek potrzebuję taki jakiś nożyk, że położę go sobie, a zrobię sobie taki ładny jak potrzeba. Także ja zacznę się, <laughs> kur-, przepraszam za wyrażenie, zacznę się nazywać tokarz niekonwencjonalny, bo normalnie to się nazywa tokarz konwencjonalny, ale to wszystko tego, co się nauczyliśmy w szkole, a no ja, ja lubię takie, jak to się mówi, eksperymenty. Dziękuję, pozdrawiam. Napiszcie swoje eksperymenty w komentarzach.